Prairie Mining przejęło projekt Dębieńsko pod koniec 2016 roku. Aby zrealizować inwestycje zgodnie z międzynarodowymi standardami, konieczne było przeprowadzenie dodatkowych analiz. Wykonane przez renomowaną firmę doradczą studium ewaluacyjne pokazuje najważniejsze parametry przyszłej kopalni i jest podstawą do dalszych prac i rozmów na temat finansowania.
The scoping study has demonstrated that the Dębieńsko mine will be the lowest cost supplier of premium hard coking coal into Prairie's key target European markets. Our premium hard coking coal will replace imports from Australia, from the USA and from Russia that currently dominate the European hard coking coal market.
Dzięki nowoczesnemu planowi kopalni i właściwej organizacji pracy, kopalnia Dębieńsko będzie miała bardzo konkurencyjne koszty wydobycia tony węgla. Niezaprzeczalnymi atutami projektu jest lokalizacja w bezpośrednim sąsiedztwie środkowoeuropejskich producentów stali i rozwinięta sieć kolejowa w regionie. Dzięki temu wysokiej jakości węgiel koksujący z Dębieńska będzie miał dużą przewagę kosztową nad węglem importowanym do Europy.
The Dębieńsko mine has all the vital ingredients to supply premium hard coking coal necessary for European steelmakers.